Siemano ekipo, witam was serdecznie, witam was serdecznie przy okazji ostatniej niestety Arizony z edycji Falloutowej, tym razem smak granatu, przeze mnie najbardziej wyczekiwany i najbardziej, można powiedzieć, kładący nadzieję na całą tę serię, dlatego że brzoskwinia była świetna, yy, czerwone jabłko takie sobie. Yy, mówię to dlatego, że wy to widzicie dzień po dniu. Ja to ostatni raz miałem styczność jakiś tydzień temu. Spróbujmy dzisiaj to zrobić tak, nie powiem, że mega szybko, bo i tak mnie ludzie będą wyzywać, że a, ty mówisz, że mega szybko, a wychodzi dwanaście minut. No to wtedy, no... Mają rację, no po prostu mają rację. Więc dlatego nie wstrzymujmy się, moi drodzy. Jedyna zmiana, jaka tu jest, to jest jak przy przypadku każdej tej Arizony Falloutowej, to jest owoc. Reszta jest w tym samym kolorze. Grafika granatowa chyba mi jednak bardziej tutaj pasuje, aniżeli jabłko bądź brzoskwinia. Więc dlatego co? Mamy zieloną herbatę, używana filtrowana woda, mamy syrop glukozowo-fruktozowy, jak żeby nie inaczej. Mamy e, sok z gruszki, mamy sok z jabłka, mamy sok z granatu, mamy sok z y, cytryny. Wydaje mi się, czy przy okazji tamtych y, smaków Arizony Falloutowych nie było tak tyle dodatków innych soków. Yy, sprawdzę sobie później, ale dobra, mamy Light Amber Honey, mamy miód, mamy taurynę, mamy naturalne aromaty, kwas L-malikowy. <laughs> Ja pierdzielę, no, te moje nazwy są po prostu no, rozpieprzające. Ale dobrze, mamy jeszcze jako barwniki soki z owoców i warzyw, kwas cytrynowy, naturalne, naturalna kofeina, naturalne aromaty były wcześniej, fosfor, potas, inozytol, glukuronolakton, z ekstrakt z nasion guarany, mamy witaminę B pięć, mamy ekstrakt z korzenia żeńszenia, wcześniej jeszcze sukralozę, witamina B sześć i B dwanaście w ilościach stu osiemdziesięciu kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, niczego, żadnego, żadnej soli. Węglowodanów mamy czterdzieści osiem gramów, z czego wszystkich cukrów mamy czterdzieści sześć, a dodanych czterdzieści jeden, żadnego białka. sześć i dwie dziesiąte miligrama witaminy B sześć, osiem i osiem dziesiątych mikrograma witaminy B dwanaście. Potasu mamy pięćdziesiąt pięć miligramów, osiemnaście miligramów kwasu pantotenowego. Otwórzmy to i sprawdźmy. Ile to mi zajęło? trzy minuty czterdzieści pięć. Po montażu jeszcze wyjdzie pewnie krócej. Mamy tradycyjne dwieście trzydzieści cztery miligramy kofeiny na puszkę.
Ta Arizona tak naprawdę zasądzi, czy ta seria jest dobra, czy aby na pewno, no kurde, no był jeden tylko dobry smak, a reszta to już no, zaniżyła loty tej serii. Jest zapach granatu, jest jak najbardziej zapach granatu, jest to jak najbardziej zapach granatu najlepszy. Zapach granatu, jaki możecie uzyskać z zarobatów granatowych, ok? No dobra, oni się szczycą tutaj, że to jest y, full naturalny y, napój y, z ekstraktami z zielonych herbat i tak dalej, ale ja tutaj czuję takiego napojowatego granata. Nie wiem jak wy, ale to trochę daje takim też ultra redem. Yy, no wiecie, ogólnie ultra red według mnie ciągle jest granatowym smakiem yy, Monstera Ultra Red, no wiecie, no kurde. Yy, po tym jak przetestowałem B-Powera Hackera, który był już obvious granatowym smakiem i on był bardzo podobny do Monstera Ultra Red. I jeszcze przy okazji samego testu Monstera Ultra Red yy, doszedłem do takiego wniosku, że coś musi w tym być. Okej, są tam jeszcze inne czerwone owoce, ale jest to jak najbardziej smak głównie granatowy, według mnie. E, dobra, kolorystycznie jak to będzie? Będzie to na pewno czerwone, tak jak myślałem. E, jak to będzie ogólnie też ze smakiem? Mamy tutaj oczywiście czerwony, mętny kolor. Taki mógłbym powiedzieć rubinowy kolor. I zacząłem też temat o, na temat smaku, dlatego że poprzednia Arizona była taka średnio intensywna, brzoskwiniowa była średnia do wysoko. Jak to tutaj będzie? Bo granat jest jednym z tych mocniejszych smaków. Bądźmy szczerzy, to jest jednak jeden z mocniejszych smaków, który no ja naprawdę preferuję. Jak to będzie tutaj? Jak tu nie lubić granatu? No moi drodzy, no jak tu nie lubić granatu? Hmm. Czemu jeszcze nikt nie, nie zrobił czegoś takiego jak herbata o smaku stricte granatu? Okej, bo są herbaty o smaku granatu z czymś tam. Ale czemu nie ma czegoś takiego jak herbata o smaku stricte granatu? Dlatego, że to jest naprawdę dobre. Ogólnie też firmy herbaciane strasznie e, lecą w dół, jeżeli chodzi o sam ogólny profil smakowy swoich wyrobów herbacianych i tak dalej. Ale wiecie, Na ogół to jest y, dobry smak, ale mało intensywny po prostu, jeżeli chodzi o herbaty w torebce. Jeżeli chodzi o herbaty w butelkach, sprawa jest inna. Naprawdę można czuć y, owoc i troszeczkę tam herbaty. I teraz patrząc na to, to jest jak najbardziej najlepsza Arizona, jaką y, mam przyjemność pić. Y, z edycji Fallout. Dlatego, że jest to jak najbardziej średnio wysoko intensywny smak, wiecie, zaczynający się naprawdę na średnim poziomie, a kończący na naprawdę wysoko intensywnym smaku. Jest to jak najbardziej bardzo dobry granat, jest to jak najbardziej najlepsza Arizona Falloutowa. Nie jest to najlepsza Arizona, jaką piłem, ale powiem wam tak. Mamy tutaj naprawdę bardzo dużo tych napojów yy, herbacianych. I wydaje mi się, że w końcu znaleźliśmy numer jeden. No, słuchajcie, ten granat jest tutaj jak najbardziej wyjęty z B-Powera, ale jakbyście wypieprzyli całą tą cukierkowatość, zostawili tutaj po prostu sam smak grenadyny. To jest, wydaje mi się, herbapol granatowy pomieszany z zieloną herbatą. W idealnych proporcjach ta zielona herbata jest tutaj jak najbardziej wyczuwalna, co przy poprzednich Arizonach było, no nie powiem, że problemem, ale trudno było to po prostu wyczuć. Naprawdę trudno to było wyczuć i wiecie co? No naprawdę, kiedy poczułem ten posmaczek tej zielonej herbaty, od razu wszystko jest na swoim miejscu. Jest jak najbardziej na swoim miejscu. Ja jestem najbardziej zadowolony, dlatego że lubię smak zielonej herbaty. Jest to według mnie naprawdę smak niedoceniany. Niektóre firmy energetyczne, nie powiem, popsuły ten smak, dlatego że no, dodają takie połączenia smakowe, jak na przykład czerwona, czerwone jabłko od właśnie tej Arizony. Brzoskwinia była spoko, ale jabłko nie. A granat tutaj wydaje mi się idealnie pasuje, więc dlatego później ja to dołączę do tego oficjalnego rankingu herbacianego, ale mówię wam szczerze. Sama intensywność smaku, samo to, że można tu wyczuć zieloną herbatę, stawia ten napój na pierwszym miejscu. I według mnie to by było na tyle. Yy, nie spodziewałem się, że ten napój będzie po prostu aż tak dobry. Już Arizona R X Energy pokazała, yy, ta arbuzowa, pokazała, że Arizonę stać na naprawdę bardzo dobrą herbatę o smaku jakimkolwiek. A tutaj?
Nie myślałem po prostu, że coś przebije Monstera Rehaba Peach. A tu proszę, zaskoczenie. No i co, moi drodzy? No takim przyjemnym akcentem mogę zakończyć tę serię. Yy, na mnie czekają jeszcze te klasyczne Arizony, ale wiecie, na razie ja bym chciał skupić się na degustacji tego. Jeżeli naprawdę u mnie w Carrefourze będzie ta Arizona, to jak najbardziej ją zakupię. Ale widziałem, że tam są chyba tylko te klasyczne smaki, a to jest chyba tylko i wyłącznie dostępne do kupna przez stronę internetową. Takie zakończenie serii to ja najbardziej lubię. Naprawdę najbardziej lubię.